Postanawiam nie wiązać Twego syna wytworzonego przez siebie prawami. Lekcja 277. Kurs Cudów. Twój syn jest wolny, mój Ojcze. Postanawiam nie wyobrażać sobie, że związałem go prawami, które wytworzyłem po to, by rządziły ciałem. Nie podlega on żadnym wytworzonym przeze mnie prawom, za pomocą których staram się zapewnić ciału większe bezpieczeństwo. Nie zmienia go to, co podlega zmianom. Nie jest zwolennikiem żadnych praw czasu. Jest taki, jakim Ty go stworzyłeś, gdyż nie zna żadnego innego prawa prócz prawa miłości. Nie czcijmy bożków, ani nie wierzmy w żadne słowo, żadne prawo, które bałwochwalstwo wytworzyło po to, by skrywać wolność Syna Bożego. On nie jest związany niczym prócz swoich przekonań. To, czym jest, dalece jednak wykracza poza jego wiarę w niewolnictwo lub wolność. Jest wolny, ponieważ jest synem swojego Ojca i nie może być związany, chyba że prawda Boża może kłamać. Wolą Boga zaś może być, aby On siebie oszukiwał. I nie może być związany, chyba że prawda Boża może kłamać. Wolą Boga zaś może być, aby On siebie oszukiwał. Postanawiam nie wiązać Twego syna, wytworzonego przez siebie prawami. Twój syn jest wolny, mój Ojcze. Postanawiam nie wyobrażać sobie, że związałem go prawami, które wytworzyłem po to, by rządziły ciałem. Nie podlega on żadnym wytworzonym przeze mnie prawom, za pomocą których staram się zapewnić ciału większe bezpieczeństwo. Nie zmienia go to, co podlega zmianom. Nie jest niewolnikiem żadnych praw czasu. Jest taki, jakim Ty go stworzyłeś, gdyż nie ma żadnego innego prawa, prócz prawa miłości. 277 lekcja. Zapraszam na kolejną już niedługo.